Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. W związku ze zbliżającymi się świętami przygotowaliśmy dla Was gotowe propozycje narzędzi, które idealnie sprawdzą się w roli prezentu. Dzisiejsza propozycja kierowana jest głównie dla każdego ogrodnika i działkowicza, więc jeżeli bliska Wam osoba, dla której szukacie prezentu gwiazdkowego, lubi spędzać czas w ogrodzie lub na działce, z pewnością ucieszy się z każdego z wymienionych dziś narzędzi. W promocyjnej ofercie świątecznej znajdziecie markowe narzędzia na każdą kieszeń. Wśród nich są m.in. gotowy zestaw Gift Pack firmy Bahco, zapakowany w ładne prezentowe pudełko, które zawiera składaną piłę ręczną wysokiej jakości oraz sekator do krzewów. Niezbędna w każdym ogrodzie czy działce poręczna siekiera do rozłupywania i obcinania gałęzi z kompozytowym trzonkiem antypoślizgowym. Zestaw ogrodowy Hozelock ze wzmocnionym wężem o długości 25 metrów, trzema złączkami do szybkiego montażu i zregulowaną dyszą do podlewania. Wąż jest odporny na czynniki atmosferyczne, w tym promienie UV i mróz. Akumulatorowe nożyce do przycinania trawy i żywopłotu z wbudowanym akumulatorem. Nożyce Black Decker GSL 700 to doskonałe narzędzie do pielęgnacji każdego ogrodu, lekkie i wygodne. Świetnie sprawdzają się przy modelowaniu krzewów. Te i wiele innych ciekawych, gotowych propozycji narzędzi, które sprawdzą się jako świąteczny prezent, znajdziecie jak zawsze na stronie phuabc.com.pl. Gorąco zapraszam do zapoznania się z ofertami i życzę wesołych świąt.